Stary Testament. Mojżesz.
O Panie, czy kiedyś wolność nam dasz? Czy więzić nas będą długi czas? O Panie, spraw, aby nowy dzień zbawił nas.
Hebrajczycy są wszędzie, jak okiem sięgnąć. Pomimo ucisku ten naród pomnaża się i rośnie w siłę. Za kilka lat będzie ich więcej niż Egipcjan.
Próbowaliśmy wszystkiego.
Widać, za słabo się staracie. Wszędzie, gdzie nie spojrzę, widzę tylko Hebrajczyków.
Może wyzwolisz kilku z nich?
Ach, <laughs> moja córko, jeśli chcesz mówić takie głupstwa, lepiej wyjdź. A może zrobię z nimi porządek za pomocą armii.
Panie, potrzebujemy niewolników.
Więc niech mi ktoś wreszcie poradzi, co mam uczynić z tym narodem.
Zabić dzieci.
Co?
Każ zabić każdego chłopca narodzonego wśród Hebrajczyków.
Jesteś genialny, Huracie.
Nic ci nie jest?
Hej ty, weź ją do domu i módl się, żeby miała córkę. <laughs>
Tato, kiedy się urodzi?
Wkrótce, Aaronie, wkrótce.
To chłopiec, Amranie. Co zrobimy?
Cii. Coś wymyślimy.
O, oni zabiją mojego syna.
Nie.
Zobaczysz, na pewno zabiją.
Cii, Jochebed, nie pozwolę na to. Nigdy. Znajdę sposób. Przysięgam ci. Już czas.
Szybciej! Ruszać się! Ruszaj! Wstawaj!
Nie mogę. Jestem chory.
Mówię ci, wstawaj!
Tato!
Jazda!
O, maleńki. Mama cię kocha. Bardzo cię kocha.
Zwolnij, Batio! Ja nie jestem taka młoda! Batia! Nie możesz się tu kąpać! Tu są krokodyle!
A krokodyle? Nianiu, widziałaś chociaż jednego?
No nie, ale wiesz, one się chowają, a potem już jest za późno na ucieczkę.
Och, bajeczki dla dzieci albo dla zdziecinniałych staruszek. No chodź.
Może i zdziecinniałam, ale wciąż żyję. I dotąd nie mam śladu zębów na nogach.
No chodź. To całkiem przyjemne, zobaczysz. Zobacz, tam coś płynie.
Co to jest? Pewnie jakieś zwierzę. Czy ma kły? No mów! Batia!
To tylko koszyk, nianiu. Wyłów go, dobrze? Taki jak robią Hebrajczycy. Nianiu, to dziecko. Pewnie chłopiec. Jesteś bezpieczny, maleńki. Zaopiekuję się tobą.
Faraon nie pozwoli ci go zatrzymać, pani.
Nie oddam go nikomu. Sam Bóg uratował to dziecko. I nawet mój ojciec to zrozumie. Tak, będzie dorastał jak książę na moim dworze. Dam mu na imię Mojżesz, bo wydobyłam go z wody.
Batio, jak chcesz wykarmić niemowlę?
O!
Ja znam kogoś, kto może wykarmić dziecko.
Czy to on? <laughs> To naprawdę on?
Bóg ocalił nasze dziecko.
Mój syn. <laughs> Mój syn.
Będzie tu tylko przez jakiś czas.
<laughs> Ale ocalał i wierzę, że będzie żył.
Tak. Ma na imię Mojżesz.
Mojżesz. Mojżesz.
Minęły lata.
Jeszcze mnie nalej. Daj mi trochę.
Umieram z pragnienia.
Jeszcze więcej.
Z drogi! Odsuń się! Z drogi!
Aronie, proszę, bracie, musisz się napić.
Patrz, Miriam, to nasz brat, Mojżesz.
Ci ludzie umierają.
To tylko niewolnicy.
Wiem dobrze, kim są. Gdybyś o nich bardziej dbał, lepiej by pracowali.
Nie masz sobie równych na polu bitwy, Mojżeszu, ale nie umiesz zarządzać niewolnikami.
Potroić im rację wody i chleba.
Potroić? Nigdy.
Zrób to.
Ale to niemożliwe.
Tak jak zbudowanie miasta przez głodnych niewolników.
Co za ironia. Hebrajczyk nam rozkazuje.
Powinien był zginąć wiele lat temu.
Wierzę, że masz ważny powód, by bić tego człowieka.
Był nieposłuszny, panie.
Och, czy to nie Mojżesz, który przewodzi armii faraona, gdy jego pobratymcy giną w błocie? Spójrz na mnie, Mojżeszu, patrz, jak twoi bracia cierpią. Spójrz na mnie.
Milcz!
Nie będziesz go już bił.
Przyznaj, Huracie, dzięki Mojżeszowi zrobiliśmy ogromny postęp.
Kosztem upokorzenia naszego narodu. <laughs> Tak.
Jesteś zazdrosny?
<laughs> O kogo? O tego Hebrajczyka? <laughs>
Mojżesz to taki Hebrajczyk jak ty i ja. On jest księciem Egiptu i buduje naszą wielkość.
Czy wielkość polega na traktowaniu niewolników tak samo jak Egipcjan? Bo dla mnie to hańba. Słyszałaś o ostatnim pomyśle twojego syna? Dał Hebrajczykom wolny dzień, szabat. <laughs> A może chciałby być jednym z nich?
Ci dwoje są za starzy do wyrobu cegieł. Mają nosić wodę czy siekać słomę?
Niech idą do domu.
Dokąd?
Do domu.
Jesteście wolni. Idźcie.
Znowu jesteś nieposłuszny!
Powiedziałem! Nie będziesz go bił! Czekaj! Przestańcie! No już, przestańcie! Mimo tylu cierpień jeszcze ze sobą walczycie?
Kto cię ustanowił naszym sędzią i rozjemcą? Co chcesz teraz zrobić, Mojżeszu? Zabić mnie, jak tego Egipcjanina?
I zrobił to, by ratować życie jakiegoś niewolnika.
On ci to wszystko wytłumaczy, panie.
Milcz! Pojmać Mojżesza i przyprowadzić go do mnie.
Ojcze!
Posunął się za daleko, a ty nie waż się powiedzieć ani słowa w jego obronie.
Nie będzie musiała. Będę mówił za siebie.
Ty przelałeś krew Egipcjanina,
Zakatowałby na śmierć człowieka pracującego dla ciebie.
niewolnika, nędznego Hebrajczyka.
Człowieka, osobę, żyjącą istotę.
Za te zbrodnie przeciwko Egiptowi ty, Mojżeszu, zasłużyłeś na śmierć.
Nie! Uciekaj, Mojżeszu! Uciekaj!
Idę po wodę. Pilnujcie, żeby owce trzymały się razem. Nie możemy żadnej stracić.
Odejdź stąd.
A ty kto?
Ta studnia i owce należą teraz do mnie.
Ta studnia i owce należą do mego ojca.
Już nie!
A! A?
Oddaj mi moją własność.
Nie! A!
Aha. Nic ci nie jest?
Niech Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba błogosławi cię. Przybyłeś z Egiptu?
Szedłem przez pustynię.
Sam? Chodź. Mój ojciec wynagrodzi ci to, co uczyniłeś.
Mówią, że czuwa nad nami ktoś, czy to może Bóg? Czy wśród ciszy rozlegnie się głos, czy to będzie Bóg? Czy jest ktoś, kto o nas ludzi zatroszczy się? O Panie, czy kiedyś wolność nam dasz? Czy więzić nas będą długi czas? O Panie, spraw, aby nowy dzień zbawił nas. Aby nowy dzień zbawił nas. Jasne jest, którą ścieżką mam pójść, tam gdzie wiedzie Bóg. W moim sercu jest wiara i moc, którą dał mi Bóg. O Panie, czy kiedyś wolność nam dasz? Czy więzić nas będą długi czas? O Panie, spraw, aby nowy dzień zbawił nas. Aby nowy dzień zbawił nas.
Mojżeszu,
Oto jestem.
nie zbliżaj się. Zdejmij sandały z nóg, bo miejsce, na którym stoisz, jest święte. Dosyć napatrzyłem się na udrękę mego ludu w Egipcie i nasłuchałem się jego narzekań. Oto teraz posyłam cię, byś wyzwolił mój lud z ucisku.
Kimże jestem, abym miał to uczynić?
Ja będę z tobą, Mojżeszu.
Ale oni mi nie uwierzą.
Co trzymasz w ręku?
Laskę?
Rzuć ją na ziemię.
Wyciągnij rękę i złap węża za ogon. Włóż rękę w zanadrze. Teraz ujrzałeś moc Boga. Idź i pokaż ją faraonowi.
Panie, ja nie jestem wymowny i nie umiem przemawiać.
Kto dał człowiekowi usta? Czyż nie ja, Pan? Idź. Dam ci Arona, twojego brata, aby przemawiał za ciebie. Idź i uczyń tak, jak powiedziałem.
Teraz wiem, blisko jest przy mnie ktoś i że to jest Bóg.
Słyszę tam w górze brzmi Jego głos, to przemawia Bóg.
Ten, co nas otacza troską, błogosławi dłonią boską, który niezmiernie trwa, czuwa wciąż, to jest właśnie Bóg. Chwała Ci, że wolność dałeś znów mi.
Skończył się mojej niewoli
Wersja polska, Hagi Film i Wideo Wrocław. Reżyseria Igor Kujawski, dialogi Kaja Sikorska. Produkcja Piotr Skotnicki, realizacja Jacek Kaźmierczak i Robert Maniak. Wystąpili Adam Cywka, Aldona Struzik, Andrzej Olejnik, Andrzej Wilk, Anna Kramarczyk, Bogdan Grzeszczak, Bogna Woźniak, Edyta Skarżyńska, Elżbieta Golińska, Grzegorz Wojdon, Jadwiga Skupnik, Jan Glecki, Konrad Imiela, Krzysztof Grębski, Marian Czerski, Michał Chorosiński, Miłogost Reczek, Monika Szalaty, Tomasz Lulek, Tomasz Orlicz, Wiesław Cichy, Wojciech Ziemiański, Zygmunt Bielawski. Piosenki z tekstami Ewy Aurelii Międlarzewskiej w wykonaniu Małgorzaty Kogut i Marcina Wawrzynowicza. Producent nagrań muzycznych Grzegorz Czachor. Cytaty z Pisma Świętego według Biblii Tysiąclecia, wydanie piąte.